Moim i Państwa gościem jest dzisiaj pan Piotr Strużyński z miejscowości Ludom w województwie wielkopolskim. Porozmawiamy dzisiaj o tym, co boli polskiego rolnika. No właśnie, panie Piotrze, posiada pan ponad sto hektarów ziemi. Proszę powiedzieć, co pan na niej uprawia?
No, uprawiam głównie zboża, pszenicę, pszenżyto, rzepak yy, i kukurydzę z przeznaczeniem dla, na paszę dla krów mlecznych i, i bydła.
Czyli to oznacza, że pan ma również zwierzęta.
Tak, produkcję zwierzęcą również prowadzę, bydło mleczne plus to, co się tam od nich urodzi i wychowuje w swoim gospodarstwie.
A co jest taka pana największą bolączką w, no, w tym sezonie i w kilku poprzednich?
No, ostatnie sezony to problem był przede wszystkim z wodą, brakowało tej wody yy, i przede wszystkim susza, która dotknęła właśnie gospodarstwo moje i, i sąsiadów. Yy, no bo plonów nie było zadowalających.
A proszę mi powiedzieć, w jakiej wysokości były te straty suszowe, o których tutaj mówimy?
No, w moim gospodarstwie mniej więcej od trzydziestu do nawet siedemdziesięciu procent, w zależności właśnie od klasy gleby. Na, lżej, na lżejszych glebach to było, mówię, nawet do siedemdziesięciu procent, powyżej nawet siedemdziesięciu procent. Na lepszych stanowiskach, no mówię, do trzydziestu, trzydzieści procent i trochę więcej.
I co? Komisja suszowa przyszła, straty oszacowała, naliczyła i pan już te pieniążki dostał, czy jeszcze tak jak większość rolników w Polsce czeka?
Złożyłem wniosek do agencji i no, na razie jeszcze czekam na jakąś tam decyzję, na pieniądze i na razie dostałem pismo, że po prostu sprawa zostanie do końca marca jakoś tam rozstrzygnięta i cały czas czekam.
A jeśli chodzi o ceny skupu, jest pan z nich zadowolony?
To znaczy, jeśli, jeśli chodzi o mleko, no to cena jest na takim, myślę, że średnim poziomie, nie jest, nie ma jakiejś rewelacji. Jeśli chodzi o zboża i rzepak, to myślę, że no ceny nie są zadowalające, bo koszty cały czas rosną, a, no, a cena skupu się utrzymuje od kilkunastu lat na podobnym poziomie. I to nie jest dobra cena moim zdaniem.
I pewnie co? Kredyty?
No tak, kredyty cały czas trzeba jakoś spłacać, rodzina, musimy jakoś żyć, no i, i łatwo nie jest. <laughs>
No dobrze, ale tak gdyby tak wszystko razem wziąć do kupy, właśnie te przychody z plonów, z mleka, pomoc suszowa, to w tym okresie rolnik, który ma sto hektarów, jest w stanie za to, nie wiem, godnie, wygodnie żyć i jeszcze planować inwestycje?
No myślę tak, jeśli nie ma kredytów, jeśli w gospodarstwie pomaga cała rodzina, wiadomo, że rodzina jakoś tam pensji nie, nie woła, <laughs> to myślę, że jest jakoś w stanie godnie żyć. No ale mówię, to wszystko zależy od sytuacji konkretnego gospodarstwa.
Powiedział pan, że ma pan również zwierzęta, krowy i świnie.
Od jakiegoś czasu i w polskich mediach, i w ogóle pojawia się taka nagonka na hodowców zwierząt. Mówię tutaj o organizacjach ekologicznych. Jakoś to pan odczuwa w ogóle, jak pan się do tego ustosunkowuje, że mówią oni, że pan jest, nie wiem, oprawcą zwierząt, bo na przykład doi pan krowy, czyli znaczy to, że je gwałci.
Mhm. Znaczy no słyszałem o takich ruchach, ale mówię, w moim przypadku akurat nie odczułem na moim gospodarstwie, żeby, no nie wiem, jacyś tam nie, nie zjawili się jacyś ekolodzy i coś takiego mówili, no ale myślę, że to nie jest jakieś dobre zjawisko, pozytywne, bo mówię, na pewno będzie to utrudniać w przyszłości produkcję zwierzęcą i na pewno nie pomoże jej rozwijać.
Nie wiem, czy słyszał pan o takim założeniu Komisji Europejskiej, właściwie planie Strategia od pola do stołu, która zakłada, że ograniczone mają być pestycydy o połowę, ograniczone mają być nawozy o połowę. Czy byłby pan w stanie gospodarować, uprawiać właśnie ten rzepak, zboża i tak dalej, gdyby miał pan ograniczone o połowę środki ochrony roślin?
Czy myślę, żeby było to możliwe, ale to by musiało się też wiązać z jakimiś dodatkowymi, nie wiem, dopłatami czy wyższą ceną skupu tych produktów, żeby to po prostu się zbilansowało, bo wiadomo, że jeżeli nie zastosujemy odpowiedniej ilości środków, no to plony będą niższe, jakieś koszty wzrosną dodatkowe, bo nie wiem, jakieś szkodniki się pojawią, no i to by musiało iść w parze jednocześnie.
A jakieś plany na przyszłość, jakieś inwestycje? Myśli pan tak długofalowo, że zostanie pan już do końca w tym rolnictwie?
No, chciałbym zostać i, i syn chciałbym, żeby też w tym dalej kontynuował. No myślę, że będę wiązał przyszłość z produkcją właśnie mleka w moim gospodarstwie, bo, bo na dzisiaj to myślę jest jedna z bardziej dochodowych jakby gałęzi w moim, moim gospodarstwie.
No właśnie, będzie pan korzystał z pomocy Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, nie wiem, na przykład z programu Modernizacja Gospodarstw Rolnych.
Raczej korzystałem z, właśnie z poprzednich edycji i na ten moment nie mogę za bardzo korzystać, bo właśnie są ci beneficjenci z poprzednich lat wykluczeni, ale myślę, że jeżeli po tym dwa tysiące dwudziestym roku będą po prostu nowe rozdanie, myślę, że wtedy będę korzystał.
Super, i tego panu życzymy. Dziękuję ślicznie. Moim i państwa gościem był pan Piotr Strużyński. Dziękuję serdecznie za rozmowę.